Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Dimensions i prawdopodobnie to będzie ostatni odcinek, w którym widzimy Newta Scamandera oraz y, Newhatcha, znaczy ostatni, jeżeli chodzi o story packi do, do LEGO Dimensions. Tego LEGO Dimensions, <laughs> inaczej. Ostatni, jeżeli chodzi o story pack Fantastyczne Zwierzęta do LEGO Dimensions, bo się nie umiałem wysłowić. W każdym razie, witam was serdecznie i dzisiaj do, do pokazania mam figurkę,
I mustn't delay. Who knows what could happen if I don't do something?
najbardziej znana figurka z Jurassic World. <laughs> To jest chyba jedyna figurka z Dimensions, która nie przedstawia jakiegoś głównego bohatera, tylko poboczne, poboczną osobę. A tą poboczną osobą, nawet zapomniałem jak ma na imię, przepraszam bardzo.
Just let me grab a coffee and I'll
A ACU Trooper, czyli to jest no, gościu prawdopodobnie z jakiejś tam, znaczy no z, no, z Jurassic Worlda wiadomo, ale jakiś, nie wiem, strażnik czy coś, przepraszam bardzo, oglądałem tak dawno i tylko jedną część Jurassic Worlda, więc nie bijcie za bardzo, jeżeli gadam głupoty. Do tego mamy żyrosferę do zbudowania, ona właśnie tak wygląda. Sobie oczywiście tutaj przelecę, aha, tylko muszę Newta zdjąć, poczekajcie, żeby mi się tak dobrze zaprogramował. Tak, czy chcę zaprogramować? Tak jest. Coś tutaj. I jest zaprogramowany. Jest żyrosfera gotowa. Pokażcie mi, jak to wszystko wygląda.
be ready to work.
Dobra, zacznijmy od y, tego troopera, co on ma. No biega, to wiadomo, po mieście każdy biega. Bije z tej pałki dziwnej. Dobra, dobra. Pod klawiszem B nic nie ma. Podwójnego skoku też, no, znaczy ma jakiś tam. No dobra, a co żyrosfera potrafi? Oprócz tego, że jeździ.
I wonder if these things are street legal.
No, po prostu sobie jeździ, nie skacze. Bo to była taka ochrona przed dinozaurami, nie? Pamiętam z filmu. I dosłownie nic nie ma ciekawego. Dosłownie nic, okej. Jeszcze blueprinta bym sobie zobaczył z chęcią. Blueprint, czyli tutaj. I mamy tak, bo oczywiście building menu, żyrosfera. I oprócz żyrosfery możemy to zmienić na Sonic Beam żyrosfera, czyli jakaś Sonic Beam to będzie, jakby to przetłumaczyć na polski, z, uderzeniowa, fala uderzeniowa, jakoś tak, no oraz Speed Boost, czyli przyspieszana żyrosfera. No fajne, dobra, mamy żyrosferę, więc niech będzie. Tego pana jeszcze z nami nie było, tak jak mówię, postaram się wam pokazać wszystkie figurki, no na dół możesz zejść chyba, wszystkie figurki z Dimensions, które mam, no i później będę sobie już losowo może dobierał, nie wiem, do postaci, do czegoś. O, to co było? A, żyrosfera się przeteleportowała. Lecimy, lecimy z ostatnim levelem i myślę, prawdopodobnie, z tego co pamiętam, co to za czas, mam cię złapać chyba? Nie, nie chcę mi się ciebie łapać, uciekaj, a? No ucieka. No ja sobie na spokojnie jadę z misją, bo Dobrze, dobrze, dobrze.
Maybe I should get some sleep.
Yy, jak sobie na spokojnie lecę z...
Better not be causing trouble.
Czemu wy mnie bijecie? Halo, halo. O, ej, fajne bije, fajnie bije. Taki widać, że jest taki zawzięty podczas tej animacji ataku. Cyk, cyk, no i co? Czaro... O, ale ty dużo serc straciłeś. No i dobra, uciekaj, uciekaj. Pięknie. Dobra, dawaj, dawaj serce, dawaj serce.
I can feel it already. I haven't felt anything this powerful before.
Dobra, dobra, no idziemy walczyć z Obscurusem. Znaczy masz małe szanse. <laughs> Dziwnie trzęsie, jak on biegnie. Ale dawaj, dawaj. Magiczne istoty też mogą... A? Dobra, zaczyna się misja, bo tu musiał pewnie Newt dobiec do tego miejsca, a nie tylko Trooper. No dobra, no to zaczynamy. Nie wiem, czy to jest ostatnia misja. Wszystko tak jak mówię, okaże się, jak ją przejdziemy. Chciałbym ją zrobić całą na tym odcinku. Mam nadzieję, że to też się uda. Więc ruszamy. Credence! Nie ma miejsca do chowania się, do wstydu. Obydwoje jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Czemu ty go w ogóle rybą z zawodzisz, czy coś tam zaciągasz? O, jest Credence. O nie, nie rzucaj tramwajem w nas! Ła. Panie Skamander! O nie, Credence znowu się zamienił w Obscurusa. To przynajmniej już wiecie, że to nie jest wina Newta, no bo ten Obscurus Newta chyba został skonfiskowany.
Tina, you're always turning up where you're least wanted.
Tina, zawsze zmieniasz to, co, to, co chciałaś? Chyba tak. O nie, walka czarodziejów! Czarodziei, czarodziejów. Na samym środku Londynu. Dawaj, Newt. Ty się skup na ważniejszym celu, czyli pokonaniu Obscurusa. I się tam biją, niech się biją. O, tu będzie dużo, wiecie czego?
Why are you doing this, Mister Graves?
Rzeczy tylko, które będzie mógł robić Newt.
We're supposed to be on the same side!
Dobra, no tu jest kula mocy, to niech sobie stoi.
Freedom. Freedom for wizard kind.
Tutaj kto się może wspinać?
I can handle this myself. Go save Credence.
Raczej nie.
Get to higher ground.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. My tu mamy jeszcze dużo rzeczy do zrobienia, typu poszukania monet. Ciekawe, ile tutaj będzie do zdobycia. I czy mi się uda? No jak widzieliście na ostatnim odcinku, to nie za bardzo mi się to udało, więc mam nadzieję, że się uda. Tutaj Newt, to jest jasne, jasne. Tylko postacie, które mogą otwierać zamki, mogą otwierać <laughs> zamki.
Yeah, I haven't had the necessary training to use this.
Wow, ale powiedziałem. Kto by, kto by się domyślił. Ale tylko ci, co ma... Biedny Newt. Tylko ci, co mają chyba tego stwora do otwierania. Czyli dobra, tylko Newt potrafi otwierać takie duże kłódki. O. Okej. Czy coś tu jeszcze mamy? No nie, autko mogę sobie dalej ruszyć, ale z autek nie wypadają monety. Tu są jakieś niebieskie. Więc poproszę. Poproszę? Czemu nie poproszę? Halo? Ja chciałem monetki. Może Newt tu może wejść? Nie, nie da się. Niewidzialne ściany, ale mogę to zgasić.
Tego też są monety. Więc wybaczcie, ale chyba tutaj będę grał częściej Newtem, póki mamy zagadki do rozwiązania. A jak będą jakieś walki, czy coś do niszczenia, to wtedy będę się zmieniał na tego troopera. Myślę, że to będzie... Aha, tu jeszcze będzie to ruszanie się. Góra, no dobra, to czyli ty się przenieś tutaj. Eee, jak to miało być? Góra, lewo, prawo. Więc tak. Góra, lewo, prawo. Wracaj z powrotem Newt tutaj, żebym miał miejsce. Jak jest teraz? Góra, prawo, lewo. Góra, prawo, lewo. Pięknie. I ostatni. Mamy prawo, góra, lewo. No i super. Prawo, góra, lewo. Jest wszystko odblokowane. Wracaj, wracaj. Mój stworku, który otwierasz kłódki. No i dzięki temu się tutaj do środka... Ile niebieskich monet! O to chodziło. No dobra, to się dało normalnie w fabule zdobyć, no bo Newta mamy zawsze, nie? No to więc nie chodzi o to. I tu jeszcze jest deportacja. Też użyję.
I read about this. L- let me try something.
Dobra. Cyk, czytałem o tym, daj mi coś spróbować.
Thank Merlin for that. Thought I'd never get hold of one of these.
Tu? A tutaj po prostu był tylko ten. Był tylko tutaj minikit, który zdobyty został dość szybko. Okej, jasne, jasne. Czy coś tutaj mamy? To nie wiem, co to jest, ale to wygląda, jakby był Robin z butami magnetycznymi potrzebny. Może tak jest. Może nie, ci tutaj w ogóle wycelowują gdzieś pistolety, ci się biją. Mamy problemy. Tam na później, a tam nie przejdę, bo mnie tutaj blokujecie. A tu za plecami? A za plecami sobie przejdę, no dobra. Bijcie się tam, bijcie.
Anybody?
Dobra, zaraz.
I think I need.
Już ci pomogę, proszę bardzo. Ciebie też mogę tu uratować, nie ma problemu. Jej!
Thanks. Thought I'd be stuck there forever.
Modesty znowu uratowana. Jakie dużo mamy, wiecie, monet, bo tam była fioletowa. Bo to też daj. Ej, chodź ty, bo ty możesz niszczyć. Znaczy możesz, wszyscy możecie niszczyć, ale jesteś nowy, więc pokaż, czym, co sobą reprezentujesz. Czym nam możesz pomóc. Modesty! Uciekaj stąd, bo znowu coś ci się stanie. Parę monet sobie też pozbieramy. To poniszczę. Próbuję przeskoczyć gdzieś. Coś ci się nie udaje. Tyle? Wszystko poniszczyłem? Modesty! Się w nią nawet uderzyć. Tam przejdę? Nie, tam jest też ta niewidzialna ściana, która była przedtem. Jest tu jeszcze hydrant, który został zniszczony i dosłownie nic więcej się nie stało. Czy mógłbym tu na dach iść po samochodziku? No, tylko nie wiem, czy tam doskoczę.
Tu. Mogę, haha, dobra, kolejne monety. No połowa paska, czy to dużo? Obawiam się, że nie, no w tej Lego to jest tak trudno określić, czy to jest dużo, czy nie. Czasami to jest wystarczająco, czasami to jest aż za dużo, a czasami to jest brak mi dwóch procent, nie? Wiesz, myślę, że jak zdobyłem tą fioletową monetę, to i tak to dużo mi dało. Dobra, dobra. Dobra, chodź już teraz, Newt. Tina, dobrze ci idzie. Bijecie się już chyba, nie wiem, z o dziesięć minut i... Tam co uderzyłem? Samochód. I dosłownie... A, tu nie jest ten. Myślałem, że to trzeba zamrozić. I dosłownie cały czas, cały czas żyjesz. Ojejku, ten tu jest. Znaczy no... Dobrze, on tu jest, ale... Ale... Myślałem, że coś tu jeszcze będę mógł sobie pochodzić, pozwiedzać, ale chyba już tyle. Jeżeli o to chodzi, więc naprawiaj. Newt. Będą monety prawdopodobnie z tego. Muszą być. Credence coś krzyczy. Złości się bardziej. Albo robi Aaaa. Dokładnie tak. <laughs> No dobra. Credence'ie kochany. A teraz?
No, don't!
Nie, nie, nie.
I can help.
Mogę ci pomóc. Okej. Dobrze, tutaj to.
You don't need to run anymore.
Nie możesz, nie musisz już uciekać więcej. No bo Newt oczywiście, tak jak mówił i pokazywał, ma Obscurusa, bo próbował je ten zbadać, nie? No to, to też, to też chyba normalne. Nie wiem, czy to normalne, czy nie, gdzie czarodziejów, ale, ale on jest tutaj yy, nie paleontologiem, jak się nazywała osoba, która zwierzęta bada? Zoologiem? Może zoologiem?
You look like you could use some help.
No dobra, to wiem.
Here, let me take pity on you.
To X-Poty normalnie mógłbyś w końcu podać rzecz, która, którą nie wiem. Dobra. Dobra, no to użyjmy deportacji w to miejsce. Portale się cały czas układają. O, dzień dobry.
Oh, thank Merlin for that.
Dzień dobry, trooper.
Thought I'd never get a hold of one of these.
Dobra, tu nie przejdę? Przejdę tylko górą. Niszczyć nie mogę. Fioletowa! I kto by się spodziewał? Patrzcie, już mam prawie cały pasek zapełniony. Więcej chyba nie mam nic. Tam od tyłu, jakby coś było? Okej, okej, okej. Chyba nie. Szkoda, tam powinni coś zostawić też, nie? Coś ukryć. No dobra, nie ukryli, no to nie. To wracamy tutaj do góry. O! Mogę zniszczyć? Nie, po prostu to są rzeczy jakieś. Dobra, chodź tutaj, gościu. No i tak magii potrzebuję i tak. Nic, nic mi, nic mi nie pomożesz na razie. Użyj magii. Newt, żeby sobie zbudować kładkę. Dobra. Do góry, do góry, do góry. O nie, z prawej strony cię muszę zabrać. Proszę bardzo, zabrany. Dajmy cię jeszcze raz na prawą stronę. Obscurus ucieka.
You're Credence, right? From the Second Salem Church.
Jesteś Credence, tak? From y, kościoła, Salem.
Coś tutaj spadło! Wow. Teraz chyba tam będę mógł wejść, gdzie te niebieskie monetki były. Zanim to... Dobra, nie odchodź, bo tu widzę, że jest ten... Że jest ogień, więc ty sobie go i tak czy siak zgasisz tutaj. Gaś jeden, gaś drugi. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, teraz cię mogę... Nie ty! Ty! Mogę tak zrobić. Tutaj użyć. Atakuj. Dobra, dobra. Coś tutaj już jest. A to będzie chyba też od deportacji, nie? Część. Chyba. Teraz sobie użyjemy. Tylko poniszczę wszystko. No, jak już będzie pasek, to już nie będę aż tak bardzo wszystkiego niszczył. Ale póki paska nie ma, to rzeczywiście chciałbym go zdobyć. To wiem, wiem, że tylko czarodzieje mogą się deportować. Wszystko jasne. To użyj deportacji. Gdzie tym razem? Tam na dach. Ojku, o nie! O nie, uciekamy z tej strony! Proszę bardzo, uciekłem. O nie, nie chciałem wracać! W końcu, dobra. To wracaj jeszcze raz na tą stronę. I jeszcze raz tutaj. To było niechcący, że tam poszedłem, szczerze mówiąc. Dobra. Myślałem, że kółko jest potrzebne, żeby zaatakować Credence'a. Ale najwidoczniej nie. Dobra, tu pozbieram, to pozbieram. To też. Jeszcze chyba tyle. Mogę zniszczyć? Mogę, dobra, chodź ty. Nie ty. Ty. Jesteś mi potrzebny do niszczenia. Dobrze, że nie przeteleportuję postaci z powrotem. Okej. A, tu będzie ten keystone, dobra. To użyjmy sobie dźwigienki. Tyk. I to nam da tyle, że... Uwaga, uwaga, uwaga. Nie wiem, co się stało. A, coś tu wypadło. Możesz teraz klocki ułożyć? Nie możesz, potrzebujemy magii. Dobra, nie użyj magii. Aha, bo one się układają tam, na dole. Dlatego pewnie nie można układać je ręcznie, tylko magią. No dobrze, no to chodź, zbierz to w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, zbierz to. Znaczki. Dziwne. I już jest kolejny keystone. Keystone stworzenia albo kreacji. Tak, mogę sobie tutaj to poukładać, więc cyk, cyk, cyk. Wracaj z powrotem w tą stronę. I mamy tutaj papugę, która coś tu poniszczyła. No mogliście jakąś tutaj bombardą strzelić czy coś, byłoby dokładnie to samo. Dokładnie, a tu jest kolejne... A co tu robi miejsce do deportacji w środku? No dobra, nie wnikam. Dziwne są te miejsca do deportacji. Okej. I tu jest, żeby wyjść do góry. To też ma sens, no bo ty nie umiesz latać. Jest rule Jest rule breaker, łamacz zasad. No i jak mamy łamacza zasad, no to już nie trzeba aż tak dużo rzeczy niszczyć.
I understand what's happening to you.
Rozumiem, co się stało tobie.
I can help you to control it.
Mogę ci pomóc to kontrolować.
There it is. Get it. Get the Obscurus.
Jest, brać go. To jest Obscurus.
Wait, wait, no, wait, wait, wait.
Czekajcie, czekajcie, nie, nie, nie.
No!
Nie.
Możliwe, że twój plan się nie uda, Newcie Scamanderze. Co to niszczy? O, tu jest ta gierka, to dawaj gierkę. To może ją Newt, nie? A nie, to tylko, tylko pojazdy latające. Na przykład yy, Benny Spaceship, albo Eagle Incraptor, albo TARDIS, albo Builder Bomb.
Wait, I know a charm for this. It's, um, oh, no.
No dużo jest tutaj pojazdów latających, a to mogę użyć? Yy, ojejku, ojejku, pomylę się, na pewno się pomylę. Dobra, to chyba kółko było. I tu. Były fale i na początku chyba. Tak, dobra, nie pomyliłem się. Okej, dobra, dobra, nawet nie najgorzej poszło. Za pierwszym! Perfect match! Yes, i o to chodziło. To mamy windę z wózkiem. Kanapki, sprzedaję kanapki. No nie wiem, czy od kanapki, ale mi się powiedziało. Wygląda jak trochę podobny z tego wózka z Hogwarts Express. Tu pewnie też coś budujemy do deportacji oczywiście, no bo cóż by innego Newt mógł oprócz gonienia tego Obscurusa po dachach. Więc czemu w cutscenkach nie potrzebujesz żadnej platformy do deportacji, a tutaj musisz? Już, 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 Credence, Credence, spokojnie, spokojnie, nie masz co się bać, oni się tam atakują, ale zaraz ci Newt pomoże. Oby, mam nadzieję, że tak się stanie. Fajnie wygląda ten Obscurus, bo jest z klocków Lego. O, tu się deportowałeś, dobra. Na dół. Ło, no to postaci <laughs> czemu niektórzy nie potrafią lądować? O, halo. Uwaga. Ło, co to ma być? Max, maska Batmana tego Burtona. O, jest. Uwaga, uwaga. Proszę nie przechodzić za barierkę. Minister magii.
We may be too late.
Byliśmy za późno? Przybyliśmy za późno? Tego blała wodą. <laughs> A to Alicja? No i Aquaman.
Credence, you are an Obscurial, a wizard whose magic has been suppressed.
A. Credence, jesteś Obscurusem. Czarodziejem, którego ma moc przerasta.
Were you punished for it? That's usually how it starts.
No dobrze.
I think that the Obscurus comes first as a friend, a comfort perhaps.
Myślę, że Obscurus jest pierwszy jako przyjaciel, komfort.
Was that how it was for you?
Jak było z tobą?
Now tell him how you killed the last Obscurial, Mad Scamander.
Teraz powiedz mu, jak zabijesz ostatniego Obscurusa, Scamander. O, nie! Czy to czas na walkę? Chyba nie. Myślałem, że to będzie jakiś pojedynek czarodziejów, ale dalej nie. Co tu się, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czemu ty jesteś przewrócony? Okej. Wow, dobra, jednak muszę grać chyba Newtem. Bo tu magia jest potrzebna wszędzie. Kto by, kto wymyślił, że w świecie czarodziejów jest magia potrzebna? Może jednak nie. Bo tu wsko- nie, ty. Ty, wskakuj. Aha. No, jak tu wskoczyłem. Dobra, masz! Nic ci nie zrobię. Aha, dobra. No to nie, no tutaj nie ma sensu niszczyć chyba tego, no bo po co? Tu jest moja kula mocy. Kula daje fula. Tu?
Znaczy, nie, tutaj żyleta, nie? Na przykład. A tu? Też nic. No dobrze, dobrze. Chodź, Newt. Ojejku, dostałem. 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 Miałem uskok zrobić? No dobra, uskok, uskok. Dobra, uskok. O to chodzi. Znowu dostałem.
Credence!
Credence, Scamander chce położyć, włożyć się do tej walizki z innymi dziwazdłami.
Scamander just wants to put you in his case with all the other freaks. Why waste your power? Why not use it?
Dlaczego chcesz zmarnować moc?
Can't be properly done.
Dlaczego nie chcesz jej użyć?
Don't listen to him, Creed.
Nie szukaj go, nie słuchaj go, Credence. To mogę, mogłem wyjść do góry, to po czemu? Co za gra? Aha. Nie! Nie tylko to. Przestań! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, Credence, tylko nie zmieniaj się znowu Obscurusa. I znowu się zmienił. Ło, ale zniszczył metro. Ale co tu stoi? Ten trooper. <laughs> Dobra, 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 dawaj, dawaj, Newt. Nie jesteś jakimś dobrym, jeżeli chodzi o czary, z tego co pamiętam.
Why do you insist on pursuing this? Credence has a greater purpose.
Ale najgorszy też nie jesteś. Dobra, jedno, jedno serduszko ci zabraliśmy.
The Obscurial is our weapon.
Spokój się. Spokój się. Tarcza. Czy tarcza coś da? A tu mogę coś budować. Dobra, dobra. Okej, budujemy, budujemy, bo jak budujemy, to jesteśmy niezniszczalni przez chwilę. I chodź tutaj. Tarcza. W ciebie? Nie w ciebie. Czy mogę tam w ten przyciski? Przyciski nic mi chyba nie dadzą. To w ciebie muszę. Yy, w ciebie też chyba nie mogę. Ten przycisk też nic, ten też nic. Nie muszę w niego. No tutaj nic więcej nie da. No jego. Jego, dobra, dobra. Już to nie trafiałem chyba w takim razie. Nie, znowu Obscurus coś tutaj niszczy. Ło. Ło. Ło, uciekaj. No i co się tu stało? Mnie to nic się nie stało. Kolejny etap, ale... Chyba znowu ci serduszko jedno. No weź go traf, Newt. Jedno serduszko ci ubyło.
Credence, feel that power surging through.
Credence! Poczuł tą moc przechodzącą przez ciebie.
Understand the Obscurus has always been a friend.
Zrozum, o, że Obscurus zawsze był przyjacielem.
Oh. Slightly problematic.
Dobra. To mogę, to muszę zniszczyć. Dobra, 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 dobra. Okej, tu znowu magia. No sorry, nie pogram trooperem za bardzo. <laughs> Widać, postać jest bardzo poboczna. No bo tutaj wszędzie jest magia potrzebna, ale no nie spodziewałem się. Mogłem wziąć jakąś Hermionę czy coś.
Aha, tu muszę wyważyć rzeczy. Dobra. Coś jeszcze? Tyle. Ty możesz tutaj kopać. To kop. Cyk, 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 cyk. Pięknie. I tutaj coś układamy. My sobie po przejście robimy w drugą stronę z tego. O nie, Keystone. Znaczy dobrze, Keystone. Keystone z... Keystone z żywiołami. Dobra, wiem, który będzie już teraz grał nam główną rolę. Elektryczne, więc idziesz ty, kolego. W końcu będziesz miał magię potrzebną do tego, żeby pokonać ten świat cały. Żeby pokonać. Cokolwiek im tu zrobić czarodziejom. No i tyle, jeżeli chodzi o Keystona. Dobra, ale mogę tutaj przejść. I mogę cię walnąć. Jednak nie mogę. Jednak nie mogę, bo Obscurus mnie porwał. A tak mogę? Mogę, dobra, super. Dobra, Credence, zostało mu tylko jedno serduszko. Dasz radę, trzymam cię za ciebie kciuki. Wow, jaka bestia tego Credence'a jest. Ciężko mu cokolwiek powiedzieć. Dobra, uciekasz, nie? Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Cyk, cyk, cyk. Credence, stój! Hmm? No, a co to jest? Tylko postacie takie jak ta z tego, z Ghostbusterów, Abby tylko może coś tu zrobić. Abby tu nie mamy, a tu byliśmy, nie? Znaczy, no ja mam ją, nawet graliśmy ją raz, więc chyba w pierwszym czy w drugim odcinku. Chyba chodzi o to, że to można zdobyć. Wyssać. Dobra, dobra. Jak będziemy maksować, to na pewno to będziemy robić. Maksowanie tej gry to też będzie pięćset lat. <laughs> Może nie, ale, ale obstawiam, że z pół roku mi pewnie zajmie. No chyba, że będą takie live'y przedłużone jak ostatnio w, w tych... Yy, w czym? Władca Pierścieni. To, to, to było faktycznie dość... Aha, no to skoczę. A ty skoczysz? Tak tam skoczy? Halo? Nie. Kółko cię rozjechało. Yy, jak tu wejść do góry?
I know you've been suffering, but it's okay.
Tędy nie.
Newt and I will protect you.
Dobra, Newt cię ochroni. Nie wiem, czy Newt ochroni. O, tyle? Ci cały czas strzelają do niego z tego Ministerstwa Magii. Poszedł dalej.
Fools.
Głupcy.
Do you realize what you've done?
Wiecie, co zrobiliście?
Obscurial was killed on my orders.
Obscurus zniszczył... Został zabity na mój rozkaz.
If you're going to try to take me, you ought to know with whom you're really dealing.
Jeśli chcesz mnie zabrać, musisz wiedzieć, kim naprawdę jestem. A kim jesteś? Wow, dobrze, Newt. Pięknie. O. I został pojmany. O nie, teraz będzie... Pokaż siebie. Grindelwald.
You think you can hold
Myślisz, że możesz powstrzymać mnie? Grindelwalda?
We'll do our best.
Zrobię co w mojej mocy.
I dobrze, pięknie. I walizka!
We owe you an apology, Mister Scamander.
Jesteśmy ci winni przeprosiny, panie Scamander.
The magical community is exposed.
Nasze magiczne community zostało pokazane.
We cannot obliviate an entire city.
Widziało je całe miasto.
I think we can.
Myślę, że coś możemy. A? Okej, dobra. Wszedł tam. A, tego ptak!
You know it.
Burzoptak! Wiesz, co robić. Czyżby eliksir zapomnienia na wszystkich w mieście? A jak ktoś wyjechał? Mu nie uwierzył. <laughs> A jak było to w telewizji? To stwierdził, że film. A jak ktoś już napisał list, to pomyśli, że ktoś bajkę pisze. No dobra, mam odpowiedzi na wszystkie moje pytania. Dobra, wszyscy zapominają. <laughs> To wzięli jej parasol, żeby, tej, żeby też zapomniała.
There can be no exceptions.
Nie ma wyjątków.
I'm sorry, but even one witness.
Przepraszam. Nawet jeden świadek.
You know the law. No.
Znasz prawo.
We'll think of something.
Nie.
We'll hide you.
Wymyślę coś. Ukryjemy cię.
It's for the best. I was never even supposed to be here.
Jesteś najlepsza.
You only kept me around because...
Ja nawet nie powinien tutaj być.
Hey,
Newt.
why did you keep me around?
Dlaczego wzięliście mnie, wzięliście mnie tutaj?
Because I like you.
Bo ponieważ cię lubię.
Because you're my friend.
Jesteś moim przyjacielem.
And I'll never forget how you helped me, Jacob.
I nigdy nie zapomnę, jak mi pomogłeś, Jacob. O. Biedny Jacob też straci pamięć.
Jacob.
Jacob.
It's just like waking up, right?
To jest tak, jakby się obudzić rano, tak? No i zapomniał. Oj, ale go skrzywiło. Chyba nie do końca tak to działa, jakbyście myśleli. Jak poszedł w ogóle ten Jacob i od razu go skrzywiło. No may, no problem. Zdobyto trofeum. Obscurus for sure, level complete. I oczywiście duża ilość monet. I pasek zapełniliśmy. W przeciwieństwie do poprzedniego levela udało się zapełnić pasek. Więc się bardzo cieszę, bo będzie jedna rzecz mniej do robienia podczas maksowania. Chociaż paski później z mnożnikami będzie prosto, ale mimo wszystko. Cyk, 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 cyk. Uwielbiam ten dźwięk. Mamy Rule Breakera. Oraz nawet Modesty uratowana. Więc też będzie kolejna rzecz mniej do zrobienia. No, niestety chyba... Nie, jeden minikit. Dwa! Dwa minikity. No też nawet, dobra. Coś, coś tam było. No i będą y, trzy złote klocki. Rzadko mi się <laughs> zdarza podczas grania w Dimensions fabularnie, że aż trzy złote klocki zdobywam. Kontynuuj. Co, czy będzie, będzie zakończenie historii? Tak jest! Lego Dimensions! Zakończyliśmy przygodę w fantastycznych zwierzętach. Więc myślę, że na kolejnym odcinku zaczniemy sobie kolejny story pack. Mam do wyboru Ghostbusters albo Batmana. Zastanowię się, co wybiorę. Zobaczycie już w kolejnym odcinku. Jak, o, jak dobrze liczę, to ten odcinek wpada W czwartek, więc w sobotę już będziecie wiedzieć, a wspierający oczywiście dwa tygodnie wcześniej, więc też zapraszam do kupna wspierającego. To kosztuje tylko trzy złote na miesiąc, a macie dużo więcej odcinków, macie je szybciej oraz możecie później wybrać, jaką kolejną grę ja mam zagrać. A tu co mamy dalej? A, Newt od, je odpływa.
It's been, um...
To było...
Hasn't it?
To nie?
I'll send you a copy of my book.
Wyślę ci książkę mojej kopii. <laughs> Kopię mojej książki.
I'd like that.
How would you feel if I...
Lubię to. Co byś powiedziała, gdybym podpisał ci moją
if I gave you your copy in person?
Like that.
kopię? Lubię to. Bardzo.
Very much.
Oh.
O.
Hmm.
O.
You know, New York is considerably more interesting than I expected.
Wiesz, Nowy Jork jest bardziej interesujący niż się spodziewałem. Ogólnie Tina chodzi, bo Tinę jeszcze mam nawet, zapomniałem, że Tinę jeszcze mam. Hermione i Tinę. Mogłem Tinę wziąć w sumie, ale dobra.
Where'd you get your ideas from, Mister Kowalski?
Skąd wziąłeś swój pomysł, panie Kowalski?
Oh, I don't know.
Nie wiem.
They just
Same po prostu weszły. Co to za żaby?
Yeah.
O!
You bake, honey? I love to cook.
Pieczysz, kochanie? Ja lubię, uwielbiam gotować albo piec.
Well, hey, another satisfied customer.
Hej, nowy zadowolony klient.
It was the orange zest, right?
A, to są te potworki. Dobra, które łapały, łapali tam w parku z Newtem. No i dzień dobry, drodzy państwo. Fantastyczne zwierzęta. To jest świat prawdopodobnie, znaczy no na pewno, już na pewno jest zrobiony. Nie świat, tylko przepraszam, story pack, więc w kolejnym odcinku widzimy się w innym świecie. A na dzisiaj to już niestety będzie wszystko. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zapraszam was do subskrypcji, zapraszam do łapkowania, zapraszam do komentowania, zapraszam do kupna wspierającego nawet. No i tradycyjnie ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!